Hejka, tutaj Ami z zajęciami i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik, słuchajcie, właśnie z gry MigaWorld i słuchajcie, będę czyścić moją MigaWorld. Co prawda ja już przed sekundą to zrobiłam, ale robię to jeszcze raz, bo zapomniałam to zrobić na wizji, także macie dowód, że serio wyczyściłam, macie tu drugi raz. Więc dobra, wchodzimy sobie, bo ja, słuchajcie, chciałam sobie ostatnio ponagrywać z MigaWorld. Rozumiecie, o co chodzi, nie? I po prostu, czekajcie, po prostu musiałam sobie, aha, dobra, nie wiem, co to jest za bardzo. I słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie tworzyć chyba rodzinkę, którą ja będę, w sumie to nie wiem do końca jeszcze. No i dobra, gitara, co teraz robimy? Kogo przemieniamy? Może niech będzie ta osoba. Okej. Skóra może taka zostać. Brwi ja poproszę takie i one będą jasne. Czekajcie. O, może jakieś... O, takie niech będą. Oczka. Oczka, oczka może takie. Dobra, na razie niech będą takie. Będzie git. Taki nosek. I usta, widzowie. Takie dam. Okej, czekajcie, o. Niech będzie takie coś. I ja sobie jeszcze muszę... O, to dam. To dam, bo to jest serio super. To się w ogóle nie zmienia, jak to klikam. No ale dobra. I czy takie coś dajemy? Myślę, że chyba na razie póki co nie. Najwyżej zrobimy z tego odcinek. Zobaczymy jeszcze. Od razu wam mówię, że ja fryzury będę zmieniać tej postaci, także wezmę po kolei. I tak samo kolory włosów. Ty, może zostawić taki. Ej, zostawiam taki. Czemu nie? Zaszalejmy, tak? Zaszalejmy i weźmy sobie taką bluzeczkę. I może takie spodenki. Czekajcie. Takie uciki, dobra. Okej. Czapeczka. Taka spoko, chociaż czekajcie. Jezu, jakie fajne. Pasuje mi ta czapka bardzo. Takie coś też jest spoko. Super to jest, wręcz bym powiedziała. <laughs> Weźmy sobie może... Ty to jest spoko. Ale weźmy w takim razie tom. Jeszcze to jest takie coś. Okej. Okay. Ale fajne. Ja sobie to wezmę na spanie, słuchajcie. To mogą być takie kolczyki w ogóle? Wow. A ja chcę słuchawki. Dobra. Git, git i jeszcze biżuteria jakaś może? To są chyba stroje kąpielowe, nie wiem, wiecie. Aha, fartuszki takie. No spoko, spoko. Jakaś biżuteria może być. Takie coś. Okej, dobrze. Tak to na razie wygląda. No i tak się <laughs> prezentuje moja postać, słuchajcie. I teraz tak. Zmieniamy tego kolesia. Po co mi taki? Chociaż w sumie nie. Bo on może być spoko do filmików. Ale tego można zmienić. Chociaż czekajcie. Zmieńmy tego pana, dobra? Tego pana zmieńmy. Wow, ile kolorów. Wow. Okej, niech będzie takie coś. Oczka czarne. Czekajcie. Widzowie, nie wiem, co tu wybrać. Ej, biały nos może być, widzowie. Niech będzie... Nie wiem, wiecie. Taki, niech będzie taki, niech taki zostanie. Taki uśmiech może?
Bo słuchajcie, to będzie w mojej rodzince tata. Niech on ma taką fryzurę. Okej, czekajcie. Może jednak. Dobra, nie, niech będzie taka. Chwila. Okej, dobra. Ojejku, jejku. Ziewa mi się, widzowie. Wow, ej, w ogóle jakie to są stroje różne, przeróżne, bardzo, bardzo mocno. Dobra, jestem już, widzowie. <laughs> Tu są chyba jakieś ogólnie dla kobiet rzeczy. No to popatrzmy tu. To jest tato, pamiętajmy. Ej, dużo tych ubranek jest w tym Miga World teraz strasznie. Ej, fajne takie piżamki. Nie, on ma takie coś. Spódnicy to on nie będzie miał raczej. No w sumie chyba logiczne. Jeśli myślę takie spodenki, ale weźmy mu takie. A buty... Buty może mieć takie. Okej. Teraz tak. Pyk. Ty, fajne to. Ej, pasuje mu nawet. Nie wiem, wiecie co, zostawię chyba takie. Bo on już nawet trochę wygląda jak nastolatek, że tak powiem. Dać mu okulary? Mogę mu w sumie dać jakieś okulary, nie? Nie musi w nich zawsze chodzić, przynajmniej wygląda troszkę starzej. Okej, bo tą brodę da się ściągnąć, pamiętam o tym. Czekajcie, a może da się zrobić tak. W sumie to niczego nie zmienia, dobra. Dobrze, jeszcze biżuteria. I biżuterię dam mu takie jakby taką torebeczkę. I jeszcze muzykarek wezmę, tylko nie wiem jaki. Nie będzie takie coś.
No nie, no co mi się zmieniło? Taki, dobra. No i chyba gites majonez. Gites majonezik. I teraz trzeba zrobić mamę. Z niej zróbmy mamę. Okej. Ona będzie mieć może w sumie zielone brwi. Zaszalejmy. Zaszalejmy, widzowie. I takie oczy. Nie, dobra, czarne. Taki nos. Dobra. Sorki, że ja nie zawsze mówię coś, ale wiecie. Skupiam się tutaj mocno. Mam wrażenie, że to się zmienia, ale nie wiem za bardzo jak. Nie wiem takie. Ale one chyba i tak są prawie takie same. Włosy nasza mamusia może mieć takie. Będzie mieć brązowe. Takie o. Pyk. Teraz tak. Dobrze, tak to wygląda. Kurde, nie wiem, czekajcie. Dobra, weźmy jej na razie, czekajcie, może sprawdzimy. Nie, totalnie nie. Weźmy jej takie okulary przeciwsłoneczne. Co to jest? I jakieś kolczyki. Ojejku. Nie będą. Aha, bo to są świąteczne. A to nie będą takie kwiatuszki. I jeszcze biżuterię jakąś weźmiemy, bo wiecie, nasza mama będzie lubiła biżuterię. Będzie też mieć zegarek, albo może rękawiczki.
Nie wiem, może jedną mieć. Czemu nie? I taki <laughs> zegareczek. Nasza mama będzie trochę szalona. Czy dajemy jej jakiś fartuch? Nie wiem w sumie. Ale wtedy nie ma naszego wisiorka. Który to był? I co teraz? Ten to był, to był ten, to był ten. Dobra. Gites. Matka i ojciec wyglądają bardzo różnie, ale to nic. I teraz weźmy sobie tylko dziecko. Może... No, dobra, niech będzie to. To będzie dziewczynka. Oczka może mieć takie. Czekajcie, nie wiem, czy... Takie będzie mieć oczy. Okej, gites. Może... Niech będzie taki kolor git. I co by jej tutaj dać? Taką plamkę jej możemy w sumie dać. Czemu nie? Ona może być ruda. Czemu nie? Nie mam nic do tego koloru włosów. Ej, tak mało mają ubrań? Oni? Ej, dosłownie prawie w ogóle nie mają. Ej, trochę bez sensu. Ej, ładnie bardzo wygląda. Kawaii w tym cute wygląda, ale weźmy jej to. Bo w tym wygląda mega cute. Ej, czemu nie? Dobra, zostawmy jej to. Ej, a ja mam pytanie, czemu ta dziewczynka ma takie coś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No i ja jako córka. Więc zostaje nam teraz, widzowie, tylko umeblować domek, ale to już właśnie zrobimy w następnym odcineczku. W Miga World jest, słuchajcie, tyle tych budynków, że ja się normalnie nie odnajduję tutaj, ale jak będę więcej grała, to na pewno się zacznę odnajdywać. Czy to jest, da się tu wejść? Wiecie, zobaczymy. Ej, pociąg jest normalnie! Ej, jak w Toca Boca. Ej, super. Okej, widzowie, także jeżeli chcecie odcinek z meblowania domku dla naszej wspaniałej rodzinki, to lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój główny kanał Ami z Zańcami i na mój trzeci kanał Amci Toca Boca. No i co, widzimy się w następnym odcinku, to pa pa!